Cześć wszystkim, z tej strony Kuba i dzisiaj mam dla Was zestaw 6512 z 1992 roku i jest to mini koparka. A zestaw neutralny, neutralny pod tym względem, że większość ludzi zapewne go dostała od kogoś w swoim dzieciństwie, bo nie była to seria ani kosmiczna, ani typowo town, ani piraci, ani castle, więc zakładam, że to był taki prezent, można powiedzieć, idealny, jeśli chodzi o dorosłych, którzy kupowali to dla swoich dzieci. Bo no, jeśli ktoś nie lubił Space lub Castle, no to taka kopareczka zawsze się przyda, żeby pokopać, coś porobić w Lego mieście. To jest taki naprawdę neutralny zestaw, który jest bezpiecznie kupić na prezent. Dobrze, przyjrzyjmy się w takim razie pudełku, bo dosyć już tego gadania. I co? I mamy koparkę, ale zaskoczenie na froncie. A zobaczmy inne ujęcie w takim razie. Tutaj widzimy, że jest koparka w innym ujęciu. Pracownik próbuje coś tam wyglądać z tego. W ogóle <laughs> bardzo fajne ujęcie, nie wiem, czy się ze mną zgadzacie. Na dole ostrzeżenie o małych elementach w parunastu różnych językach. Tutaj widzimy, że chyba coś się zepsuło z łyżką i pracownik próbuje to naprawić, minifigurka. I tutaj mamy nic. I zobaczmy, jakie alternatywne budowle mieliśmy wtedy w 1992 roku. Czyli nadal koparka na pierwszym planie, tylko już bez osłony i bez kokpitu. <laughs> Na drugim ujęciu nie wierzę, zrobili z tego perkusję, bębny, cokolwiek. A to jest świetny pomysł. Cokolwiek byście powiedzieli o prostocie i o małej użyteczności tego, to jest świetny pomysł. Wystarczy wam wyobraźnia, żeby to robiło za swego rodzaju perkusję. Zobaczcie, to jest świetne. Tu macie pałeczki do bębnów czy do perkusji i można na niej grać. No to jest świetny pomysł. Nie wiem, czy dzisiaj byśmy wpadli na coś takiego, że można z koparki zrobić coś muzycznego. A ja szanuję ten pomysł, szalenie szanuję i myślę, że wy też będziecie szanować. No i co mamy tutaj? Tutaj mamy jakiś chyba wyścigowiec, coś w stylu dragstera. Tu jest chyba silnik, tu jest chyba spoiler. Okej, fajne, dosyć dziwne, ale mimo wszystko fajne. Alternatywne budowle. I to w zestawie, który myślę, że w latach 90. nie kosztował więcej niż dwie dychy. I macie taki kreator, odpowiednik kreatora 3 w jednym za dwie dychy. Pamiętajcie o tym. Dzisiaj musicie wydać co najmniej, nie wiem, 150, 200 zł, żeby taki zestaw otrzymać. 3 w jednym, a tu mieliście za dwie dychy. No dla mnie szacun i w ogóle wielkie, wielkie wow za to, że mieli takie pomysły. Wspaniałe lata 90. Dobra, już czuję, że idzie do mnie kot. Siemandero.
No jeszcze nie otworzyłem go, no. Nie wiesz, czy tam nie jest tuńczyk czasami, nie? Dobra, to w takim razie otwórzmy zestaw. Zestaw mam już złożony, bo składałem go jakiś czas temu, więc mogę Wam powiedzieć, że już wszystko jest tu porobione. Jeśli chodzi o zapasowe elementy, to mieliśmy tu jeden taki może joystick, skrzynię biegów, czy jakkolwiek, taką mini antenkę i jeden groszek w kolorze przeźroczysto-czerwonym. I do tego mieliśmy jeszcze mój ulubiony plakacik i instrukcję obsługi. O Jezu, obsługi. Zawsze mówię, że obsługi, przecież to jest instrukcja budowy. A w instrukcji budowy to jest typowa ulotka jak zwykle, 10 kroków i macie zbudowane, bardzo proste. 10 kroków, czyli jakieś 2 minuty roboty i można było się bawić na całego. I przejdźmy do tego, co ja uwielbiam najbardziej, czyli plakacik. Dobra, i co mamy na pierwszym planie? W ogóle tutaj były fajne zestawy o tyle, że znowu się skupili też trochę na nadbrzeżach, czyli tu były, to był chyba klub Marina, coś takiego. Wybaczcie, ale kot po mnie chodzi, więc muszę się skupić. Tu był jakiś warsztat oktanu, jakieś jeszcze inne budynki. I do tego łodzie motorowe, które mogły się ścigać, plus do tego żuraw i jeszcze hydroplan, jeśli dobrze kojarzę. Bardzo fajny zestaw. W ogóle bardzo fajne ujęcie też, bo zobaczcie, macie tutaj widać z tyłu miasto, coś w stylu chyba Nowego Jorku. Zakładam, że to by były dwie wieże. Niestety świętej pamięci, bo tych budynków już dzisiaj nie ma. I mamy tutaj, ten gość występował, pamiętam, w Lego Gazetce, on był głównym złoczyńcą i ścigała go policja po wszystkich, praktycznie wszystkich stronach Lego, gdzie on tam zawsze coś odwalał. Tutaj widać, że chyba skradł jednego hot roda. Tak, i to są chromowane elementy. Niech was nie zwiedzie wzrok, to jest chrom wszystko. Gość zawsze coś kradł i zawsze go policja ścigała. A tą motorówkę zrecenzuję w jednej z kolejnych recenzji, bo ją mam. Nie mam niestety tego katamaranu, a szkoda, bo wydaje się dosyć fajnym zestawem, takim podstawowym. I tu jest ta właśnie marina. Wybaczcie, nie widziałem na pierwszy rzut oka, że tu jest właśnie ten zestaw. To jest 6543. Zestaw dzisiaj niebotycznie drogi, a trochę pusty w środku, bo te warsztaty, ta mini knajpa plus warsztat, one nie są jakoś super wypełnione, ale to wszystko tworzy klimat niezapomniany. Jeśli pamiętacie z poprzedniej recenzji, gdzie recenzowałem plakat z roku chyba 91, tam mieliśmy głównie towary i przewóz towarów drogą morską i tam był typowy port. Tutaj już mamy bardziej rozrywkę i usługi. Spróbujcie sobie połączyć te dwa zestawy lub trzy z 91 i 92 w jedno. Efekt będzie piorunujący.
Kolejne lotnisko. Jak widać, w kolejnym roku było kolejne lotnisko, tu już o wiele bardziej nowoczesne, bo mamy helikopter z dwoma śmigłami. Mamy mini cysternę z Oktana, mamy jakiś luksusowy chyba samolot pasażerski, lotnisko z poczekalnią, kolejny helikopterek i hangar. Hangar do trzymania pewnie tych małych wozików. No i oczywiście wieża kontroli lotów. Bardzo fajny zestaw. Widać, że jest wielki, bo same te plejty są już duże, a ich jest kilka tutaj. Także kolejny zestaw marzenie do własnego Lego City. Karetka z trochę szatańskim numerem, bo aż 4 szóstki. Poluję na ten zestaw nieotwarty, jest on ciężko dostępny, może mi się kiedyś, wybaczcie, może mi się kiedyś uda. O tych hot rodach właśnie mówiłem, które są na głównej stronie. 6561, też staram się go zdobyć. Bardzo ciekawy zestaw, bo jednego hot roda już mam, który będzie recenzja na kanale niebawem. Centrum Mobilne Policji. Ten zestaw się przewija w LEGO od 30 lat, praktycznie zawsze, co mniej więcej co 2 lata ten sam zestaw występuje, tylko w trochę innej formie, bardziej nowocześniony. Jeśli chodzi o mnie, to ten zestaw nigdy mnie jakoś nie porywał, jakoś nigdy nie czułem do niego jakiegoś sentymentu, nie wiem czemu. Ten katamaran, o którym wspomniałem, no i co? I idziemy na tył. Co było dalej? Tak będzie lepiej. W 92 roku wychodzi na to, że pojawili się już z serią Islanders, czyli wyspiarze tak zwani. To była taka odskocznia od piratów. Z piratami mieli to dosyć na pieńku i łapali ich. Tu jest w ogóle fajnie pokazany król Kahuka, bo tak miał na imię wódz tych właśnie tubylców. Chyba pertraktuje lub decyduje o losie kapitana Rudobrodego, czy go spalić, zjeść, czy cokolwiek. I w tle mamy Zatokę Piratów, plus jeszcze jakieś wysepki, jaskinie. Naprawdę bardzo fajny, kolejna choreografia, bardzo fajna. To jest ta główna wyspa z tej serii. Bardzo ciekawy zestaw, dwa baseplate'y, z czego jeden jest 3D. Miałem same te baseplate'y, kiedyś kolega mi dał i budowałem na nich zamki, pamiętam. Niestety samego zestawu nigdy nie udało mi się skompletować, a też nigdy to nie było moim celem, bo jakoś nigdy nie tęskniłem do serii Pirates. Podobały mi się tylko statki z tej serii praktycznie. Kolejny statek, jeden z tych lepszych. Potem już będą chyba tylko gorsze, jeśli kojarzę. To jest chyba Skull Eye Schooner, coś takiego. Coś w tym stylu. Małe zestawiki, wiadomo, dla uzupełnienia, żeby dzieciaki się mogły cieszyć. Jakaś strażnica z armatą, piratem, wiadomo, pirat musi atakować.
Seria Belleville dla dziewczynek wtedy. Z tego co pamiętam, to chyba nie była zbyt nieudana seria. Seria z pociągami. Tu nawet chyba nie wymienili za bardzo zestawu, bo chyba zostało to samo. Seria z łódkami. Tak? I słuchajcie, <laughs> seria, która wzbudza u mnie mieszane uczucia, bo jest to seria Spyrus, czy jak to w Polsce mówimy Spyrius, co trochę mnie boli, ale no dobra, ta wymowa. Seria Spyrus, która koncentrowała się na tym, żeby kraść technologię od innych, nie wiem, cywilizacji lub serii Lego. Czyli oni po prostu na przykład spróbowali swoich sił z M-Tronem, z Ice Planet, które wyjdzie rok później, bo to jest rok 93, jeśli dobrze kojarzę, seria Ice Planet. Próbowali też podkradać im technologię i wykorzystywać do własnych celów. Oni głównie byli szpiegami, to była taka właśnie seria. Ale co ciekawe w tej serii po raz pierwszy mieliśmy, jeśli dobrze kojarzę, jeśli się mylę, to mnie poprawcie, figurkę robota. Ta figurka przewijała się jeszcze potem w jednej serii i była to seria Exploriens. A tutaj mieliśmy właśnie pierwszy raz taką figurkę robota z nadrukami na nóżkach i z przezroczystą główką, na której był nadruk właśnie taki uśmiechnięty robocik, czyli typowy uśmieszek Lego, tylko w wersji roboczej. Jedna z najbardziej ikonicznych figurek. I dwa chyba najbardziej rozpoznawalne zestawy, czyli ten z robot zwiadowczy oraz chyba ten robot obrońca, coś takiego. Ten był moim marzeniem za dzieciaka, nigdy mi się udało oczywiście go zdobyć, jak to <laughs> zwykle za dzieciaka bywało, najdroższe zestawy były poza moim zasięgiem. Seria Ice Planet. Mam wszystkie zestawy z tej serii, postaram się je zrecenzować dla Was w grudniu całą serię. I chyba ostatki lub początki serii Space Police 2. Tu jest ten główny taki transporter potężny. A seria Space Police 2 była dosyć ciekawą serią, ale miała pewne wady, jak na przykład ich główny statek był trochę wybrakowany w moim odczuciu. Ale może o tym kiedyś, jak zdobędę ten zestaw. No i co? I mamy jeszcze serię Dragon Masters, czy chyba tak to się nazywało, jeśli dobrze kojarzę. I Wolfpack jeszcze, czyli Ludzie Wilka. Ten zestaw często występuje u youtuberów, bo był najczęściej otrzymywany w tamtych czasach przez dzieciaki, bo miał ducha. Słuchajcie, ten duch, pewnie kojarzycie historię. Ten duch pod wpływem światła, jeśli się go naświetliło, to on świecił w ciemności na zielono, na taki jaskrawy zielony kolor. I to robiło mega wrażenie na mnie. Zresztą tak samo jak różdżka czarodzieja. Ona też, jeśli dobrze kojarzę, świeciła w nocy. Zestawy Lego świecące w nocy to było coś, za czym każdy dzieciak szalał w latach 90., wczesnych latach 90., potem jeszcze były inne atrakcje. Ale naprawdę to robiło na mnie wrażenie. Zawsze przed snem oczywiście musiałem lecieć pod lampkę, naświetlić ducha czy cokolwiek i niech stoi, niech świeci, niech straszy domowników. <laughs> To było świetne. Mamy oczywiście też jeszcze Model Team, czyli odpowiednik dzisiejszych dużych samochodów z Lego, tylko że tu mamy transporter, mamy tira, naczepę i jakiś odrzutowiec mini, jakiś wyczynowy. Bardzo fajny zestaw. Dzisiaj niebotycznie drogi po raz ponownie. I seria Technik. No i właściwie to tyle, jeśli chodzi o ten plakacik. A wybaczcie, jeśli trochę przynudzam, ale ja kocham plakaciki z Lego. Dla mnie to jest dzieło sztuki i zawsze będę je omawiał, więc możecie po prostu przewinąć, jeśli was nudzę. I w końcu możemy przejść do bohatera dzisiejszej recenzji, czyli do mini koparki. Mini, bo widać, że koparka nie jest za duża, służy raczej do takich prostych prac. A zestaw zbudowałem tylko raz, więc wszystkie klocki się jeszcze idealnie trzymało, nie ma luzów. Bardzo fajnie. I jak widzicie, szybka jest krystalicznie czysta, nie jest zmatowiała, bo nie jest bawiona. I co? I przejdźmy w takim razie do figurki. Zestaw przy okazji tak się otwiera kokpit figurki. Figurki koparki. I nasza minifigurka dzisiaj to jest standardowy robotnik budowlany z Lego City. Był jeszcze z niebieskim kombinezonem w tamtym czasie. Standardowy uśmiech, standardowa czarna fryzurka. Nic specjalnego, ale ten gość wykonywał każdą pracę, jaką mu zleciliśmy. Mógł być hydraulikiem, mógł robić na budowie, mógł dostarczać pizzę. Zresztą w Pizza to Go jest ten sam gostek, tylko z niebieskim fartuchem. Także ten uniform miał wiele zastosowań. I jest najbardziej popularny. To jest taki typowy, można powiedzieć, robol. Nie urażając budowlańców oczywiście, ale to był typowy uniform dla ludzi, którzy wykonywali jakąś pracę w Lego City. Bardzo fajny, brakuje mi dzisiaj takich uniformów, bo są same pomarańczowe kombinezony. Trochę to psuje nastrój, jeśli chodzi ten, ale rzeczywiście pomarańczowe kombinezony chyba lepiej odwzorowują nasze czasy, bo chyba takie też się teraz stosuje. Dobra, no i co? I sama koparka. Arcyprosta, znowu parę klocków na krzyż, ale mamy wspaniałe oświetlenie, białe z przodu, czerwone z tyłu, bo wiadomo, bezpieczeństwo BHP przede wszystkim. Kokpit z szybką, otwierany do góry i zamykany. Dwa drążki do sterowania koparką, cztery koła z żółtymi kołpakami, bardzo fajnie. Łycha do nabierania. I można się było bawić. I można było rozwalać drogi, które potem nie były remontowane od miesięcy i tak sobie stały i były korki na autostradach. A nie, przepraszam, to w Polsce, w Lego City wszystko jest normalnie.
Zestaw bardzo fajny, mikrusi, bo to jest mini koparka, jak sama nazwa wskazuje, ale dający wiele frajdy i na pewno jak się go postawiło w Lego City, to też przykuwał uwagę, bo to był nieodłączny zestaw, jeśli chodzi o miasto, bo jeśli mamy miasto, to musimy mieć też roboty budowlane i roboty drogowe i taki zestaw zawsze się przydawał, niezależnie od sytuacji. A ja go wspominam bardzo miło. Jeśli Wy macie jakieś wspomnienia, dajcie znać proszę w komentarzach. I co? Jeśli Wam się podobało, łapka w górę, komentarz i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się i cześć.